Mam pytanie. Takie, wiecie, kontrowersyjne. Bo była taka sytuacja we wakacje, że jeden facio chciał, żebym mu zrobiła yy, no, a, a ja go tak chapnęła mnie, tak. I, i, i ja mam pytanie, że i on takie, że o ja go takie, ojej, przepraszam, nie chciałam, chciałam mocniej. <laughs> I jakby na przykład da się odgryźć facetowi to, co ma między nogami, że na przykład ja bym go tak chapnęła, tak zębem chociła i tak szarpnęła, i tak to, to można mu oderwać, czy nie? Bo ja chcę wiedzieć. Bo mnie takie tematy interesują, dobra? No.